Magda Adamowicz, dzień dobry. Listopad w tym roku na początku nas rozpieszczał, ale teraz pogoda wraca już na właściwe tory. Będzie klasyczna późna jesień z opadami deszczu ze śniegiem, mokrego śniegu i ze zdecydowanie niższą temperaturą na termometrach. Już ten chłód poczujemy dzisiaj na Suwalszczyźnie. Tutaj tylko cztery stopnie w najcieplejszym momencie dnia, sześć stopni w Bydgoszczy, siedem w centrum, a najcieplej będzie w Rzeszowie. Tutaj dwanaście stopni, bo to właśnie tutaj cały czas dopływają te ciepłe masy powietrza z południa. Ale nad Polską rozciąga się front atmosferyczny, który nieco zmieni nam aurę, zwłaszcza w takim pasie od zachodu przez centrum aż po wschód. To właśnie w tych regionach możliwe przelotne opady deszczu i duże zachmurzenie. Deszczu nie będzie wiele, do pięciu litrów wody na metr kwadratowy, ale i tak aura będzie mało przyjemna. W pozostałych regionach, czyli na północy po przejściu frontu atmosferycznego, niebo nieco się rozpogodzi. Już teraz na Suwalszczyźnie mamy wiele słonecznych momentów, ale to słońce będzie się pojawiać również na południowym wschodzie kraju. Wiatr dzisiaj słaby i umiarkowany, ale chwilami może powiać mocniej, a ciśnienie mm, idzie w dół na barometrach w Warszawie tysiąc cztery hektopaskale. To wszystko, co się dzieje w pogodzie, to za sprawą układu barycznego niskiego ciśnienia, więc już nie zgniły wyż, powietrze wreszcie się ruszyło, ale za to przyjdzie więcej dynamiki, a do tego do Polski spłyną chłodne masy powietrza. Co nam przyniosą? To zobaczmy w kolejnym.